Siemaneczko, wstałem dzisiaj rani, żeby sobie przygotować motor, bo już weekend wróciłem, a klasę też muszę ogarnąć, bo tam jest kilka w niej już rzeczy, co wykluczają z jazdy <laughs> po ulicach. Dobra, ale mniejsza o to. Sporo rzeczy w sumie bym wam chciał powiedzieć, dlaczego jeszcze tego kłada nie kupiłem. Przeglądam cały czas oferty, tylko wiecie co, jest taki problem z tym kładem. A mianowicie mam hajs, ale nie mogę go użyć. Zaraz wam powiem dlaczego i jak to tak wyszło. No myślałem, że ogólnie szybciej tego kłada kupię. No to już wam w sumie mówię najlepiej od początku, żebyście zrozumieli. Wychodzi, że w tym roku zarobiłem za dużo kasy. W sensie, że zarobiłem już więcej niż w tamtym roku i będę musiał znowu podatek zapłacić. No i mam na AdSensie kasę. Sporo kasy <laughs> nawet, tylko że jak ją przeleję sobie teraz w tym roku, zostało 2 miesiące do końca roku praktycznie. Jak przeleję ją w tym roku, to zapłacę tego podatku z 10 tysięcy, a jak przetrzymam się do 1 stycznia, no to zapłacę tam, wyliczyłem 5,5, około 6 tysięcy, nie? Dlatego chcę się właśnie poczekać trochę. No mam ogólnie takiej gotówki czystej tam 13 tysięcy, miałem więcej, ale powiem wam tak. Byłem na wyrwaniu tych ósemek, to praktycznie 1000 złotych zostawiłem. Pojechałem na Szwajcarię, tam za internet, za abonament to wyszło 480 zł, przyszło jakieś upomnienie za mandat, coś tam ten, to drugie 1000 zł. Tutaj do KTM-a też jakieś trochę gratów sobie kupiłem, bo od Pisara zamówiłem to oryginalną lampę, reflektor mam do odebrania. Jakieś dętki sobie kupiłem, no tam wiadomo, jakieś pierdoły. <clears throat> I zaraz znowu 1000 zł, to już 3000 nie ma i hajs się rozchodzi tak, że w tym miesiącu to już budżet zamykam. Był ogólnie taki Raptor 700 z CB500 za tam 14,5, przeceniony później na 13,5, ale to był tak, że normalnie gościu, nie wiem, po 5 godzinach patrzę przecena i żebym nie jechał w trasę, no to bym pojechał, zobaczył tego kłada, jak był spoko, to już bym wziął. Jest jeszcze jeden taki Raptor 700, też z silnikiem CB500, tam chyba za 12 czy tam 13, ale silnik uszkodzony jest. Kurde, powiem wam, po ostatnim myciu chciałem KTM-a odpalić, patrzę, nie odpala, ale tak wiecie, kręci i tak czuć, że jakby iskry nie było. Ja biorę filtr zamarznięty, to tu takie mrozy by były, kurde. Wziąłem, odchyliłem filtr i od razu odpalił. Ja pierdzielę. Myślałem, kurde, że coś się stało na początku. Mówię, kurde, kręci, nie odpala. Nieźle. Dobra, świeży olej wymieniony. To jeszcze wrócę do tego, dlaczego nie mogę tego hajsu z AdSense'a wypłacić. No sprawa wygląda tak, że od nowego roku podwyższają podatek, w sensie, że jest ulga podatkowa dla takich jak ja na przykład. Jeszcze tam widziałem, że się chce zabezpieczyć takim tym, że jeśli na przykład ktoś nie pracuje w ogóle i tylko dostaje takie pieniądze, to nie jest zwolniony z tego podatku. Ale tak jak ja na przykład pracuję w firmie transportowej, a to jest mój jakby dodatkowy dochód, to ja bym był zwolniony z tego. Tak, żeby wszystkim nie dali za darmo. Ale sprawa wygląda tak, że na przykład z 30 tysięcy, no to jest taka ulga 5 tysięcy złotych, to jest dużo, dlatego właśnie jak przetrzymam ten hajs z AdSense'a i w tym roku nie wypłacę, a w następnym, no to zaoszczędzę, tak liczyłem, Około 3-4 tysięcy złotych, a to tylko 2 miesiące. To praktycznie 2000 złotych dostaję za to tylko, że nie wypłacę tych pieniędzy w tym roku. A Quadzisz wpadnie, tylko trzeba jeszcze poczekać. Co się odwlecze, to nie uciecze. Ogólnie też patrzę te BM-ki, no bo mówię, teraz trochę się zaczęło lepsze pieniądze zarabiać, to tak człowiek sobie może pozwolić na coś więcej niż A-klasa, w której nie działa światło, <laughs> nie działa ABS i w zasadzie nic już nie działa. Ojejku, no to śmiechy śmiechami, ale tak to wygląda. Dobra, robi się coraz cieplej. KTM świeżo już olej zmieniony, bez przygód, luks, kurwa, to jest machina. O, później pojadę do pisara, odbiorę lampę. Pisar w ogóle miał operację ręki, ja to w ogóle nie wiem. Na, nie wiem, 30 jeżdżących riderów to chyba z 6 jest połamanych <laughs> albo coś im takiego poważnego dolega, że nie mogą jeździć. Co to się kurwa dzieje? <clears throat> No dobra, a jeszcze w sumie takich rzeczy ciekawszych, co was zainteresuje, bo w sumie nie było dawno live'a, no a nie było dawno to z miesiąc u mnie, więc mówię, jak wpadnie live, a wpadnie, nie wiem, może w niedzielę, może w następnym tygodniu, zależy czy pojadę w trasę, jak nie pojadę, to będzie luksio dla was, bo tak, zamówiłem nowe opaski, będzie wygrawerowane Projekt Cross Enduro. Co jeszcze zamówiłem, kurwa, gdzie są klucze? Zamówiłem, kurde, takie smyczki, ale inne niż miałem, też z logiem. Tylko one będą takie dłuższe, nie? I takie bardziej jak do telefonów przyczepiają. I zamówiłem identyczne coś jak to, taki otwieracz i tu też będzie wygrawerowane logo Project Cross Enduro, tylko będzie niebieskie. Więc myślę, że spoko dla was. Fajne paczki będą na live'ie. No i na razie chyba tyle. A i dla wspierających kanał też pomyślę dzisiaj, w sumie, no dzisiaj to może nie, bo zawsze z tymi wspierającymi, ale wybiorę, tam widziałem, że jest 20 chyba wspierających, to 3 wybiorę, co dostanie taką paczkę losowo, nie? Tam będzie na społeczności wypisane, więc obserwujcie społeczność, się pojawi, żeby nikt nie ominął, jak wygra paczkę. Ogólnie te zamówienie, co przyszło, już zamówiłem w tamtym tygodniu. Tam jest 7 dni na realizację, więc na 100% już widziałem, że jedna paczka jest nadana, więc w następnym tygodniu wszystkie te paczki przyjdą, więc będę mógł też wysyłać. Tylko mam nadzieję, że w trasę nie pojadę, no bo jak pojadę, to tydzień się przesunie wszystko. Dobra, powiem wam tak, można byłoby opowiadać, gadać i ten, ale myślę, że przedstawiłem to sytuację, dlaczego jeszcze Quadzisza nie kupiłem. Kupię, tylko no muszę poczekać, no bo mówię, jak teraz wydam hajs, to stracę sporo pieniędzy. A jak mam oddać 3 czy 4 tysiące państwu i w sumie nic z tego nie mieć, no to wolę poczekać, nie? Logiczne. Tym bardziej, że to nie jest tak pójść i zarobić. Trzeba się nazapierdzielać sporo. W dawnej pracy to bym przez miesiąc tyle nie zarobił, co praktycznie jakbym nie pracował miesiąc. To logiczne, że lepiej nie pracować, nie? Niż pracować i nic nie mieć z tego, <laughs> jeszcze oddać państwu tyle pieniędzy. No każdy kombinuje jak może. Dobra, siemaneczko i na razicho.